Ustawienia kontrolera w Battlefieldzie oraz w BRC od Battlefielda mogą się wydawać trochę nieintuicyjne, dlatego dzisiaj pokażę wam moje ustawienia, które według mnie są najoptymalniejsze, które łączą dynamikę razem z precyzją.
Do momentu jak...
Ja mam to no Jezu, jest w oknie, no jest widzę w prawo. Ale ci oddam tym samym.
Dobra, przejdźmy teraz do rzeczy, jeżeli chodzi o ustawienie kontrolera, żebyście mogli jak najoptymalniej je wykorzystać w BRC od Battlefielda oraz w multiplayerze. Teraz od razu muszę zaznaczyć, że w tym momencie, kiedy robię ten filmik, input pada nie jest optymalny, jest troszeczkę popsuty, deadzony są po prostu źle skalibrowane albo są po prostu inaczej skalibrowane, co sprawia, że czuję, że czasami walczę z tym padem, więc niektóre rzeczy jesteśmy w stanie z tym zrobić, natomiast deweloperzy już dostali feedback i będą coś z tym faktem robić. Nie wiemy, co dokładnie i w którym kierunku pójdą, ale na przykład jeżeli jesteś graczem, który był w kodzie, grał w koda, a teraz przeszedł do Battlefielda, musisz pamiętać, że tutaj asysta celowania działa inaczej. Nie ma rotacyjnej asysty celowania, jak to się poruszasz lewo-prawo, tylko bardziej to wszystko działa na prawej gałce. I ponoć to działa, że ta asysta działa tutaj, gdzie są te modele postaci i dopiero tu się aktywuje. Z tym, że ja zauważyłem, że często się aktywuje gdzieś obok i jak ci złapie obok, to często nie jesteś w stanie wyrwać z niego. I często jak postać mi biegnie do boku, może to też być kwestia desyncu, różnie tutaj bywa. Natomiast też jest problem taki, że na przykład często wycelujesz na typa tu i ciężko po prostu zrobić korektę na głowę, bo ta asysta tak mocno chwyci i czujesz, że momentami walczysz z padem, zwłaszcza jak masz dwóch przeciwników obok siebie. Więc spróbujmy to po prostu naprawić i zrobić, żeby ta gra na kontrolerze była jak najbardziej optymalna. Więc wyjdziemy w edytuj ustawienia, ustawienia sterowania. Teraz tak, moje ustawienia celowania wyglądają, znaczy sterowania, czułości wyglądają w ten sposób. Ja gram na wysokiej czułości, tak? Są osoby, które grają na 40, na 50, ale ja gram na 70, bo się jakby wyszedłem z koda i ja lubię mieć tą dynamikę i kontrolę nad moim movementem i fakt, że mogę się troszeczkę szybciej zwrócić do prawej czy do lewej strony, żeby uciec. Tutaj movement jest o wiele wolniejszy, troszeczkę bardziej klockowaty, więc czasami jak ktoś się bije, to ciężko, trudno ci uciec na tej mniejszej czułości. Są pewne rzeczy, które można zrobić, żeby szybko tą kamerę jakby skręcić, tak sflikować na tym padzie, co zaraz wam pokażę, ale nie jest to optymalne i nie da się tego zawsze wykorzystać. Więc moja czułość to jest 70, pole widzenia to jest 120, żeby widzieć jak najwięcej wokół mnie, też mniejszy wizualny odrzut jest. Są osoby, które grają na 110, 100, to jest kwestia preferencji. Zakres celowania pionowego i zakres celowania, przybliżania pionowego mam na 80, ale ważne jest to, żeby mieć celowanie stałe wyłączone. Bo jeżeli mamy włączone, no to czułości podczas strzelania z biodra oraz podczas przycelowania są praktycznie takie same. Więc jeżeli chcemy mieć wolniejszą czułość lub mniejszą czułość przy przycelowaniu, musimy mieć to wyłączone. Teraz tak, asysta celowania, bardzo ważna rzecz. Asysta celowania piechota. To jest asysta, która To jest ta asysta, czyli przy biodrze to jest ta asysta, która teraz spowalnia nam kamerę, kiedy nacelujemy lub najedziemy na cel. Teraz ta asysta, która była poniżej, to jest asysta, kiedy mamy przybliżenia. Więc mamy dwa rodzaje asysty. Mamy asystę na biodro i mamy asystę podczas przycelowania. Jak zauważyliście, na jednym mam 100, na drugim mam 70, 75 bodajże. Teraz czemu zmniejszyłem asystę celowania na przybliżeniu? Dlatego, że tu mam czułości mniejsze i często właśnie czuję, że walczę z tym padem, żeby po prostu zrobić jakąkolwiek korektę. I tą korektę muszę zrobić większą niż normalnie musiałem przykładowo robić w kodzie, czy normalnie bym robił gdzieś tutaj, na przykład chcę przycelować tu i tu, no to muszę robić o wiele mocniejszą korektę, więc czuję, że po prostu walczę z tym padem. Dlatego zmniejszyłem moc tej asysty przy przycelowaniu. Niektórzy mają 80, inni mają 70, ja 75. To jest kwestia po prostu preferencji i testowania, gdzie ci to najbardziej pasuje, ale zauważyłem, że po prostu w tym momencie jestem w stanie troszeczkę więcej kontroli mieć nad moim padem i nad moim celownikiem i po prostu mi to osobiście pasuje. Więc to jest dosyć istotna rzecz, jeżeli nie chcecie walczyć z waszym kontrolerem, zmniejszcie tą asystę celowania na spowolnieniu. Asysta celowania, przeskok przy przybliżeniu, to jest tylko pod kampanię. To jest to samo, co było w zombie i w kampanii w kodzie, gdzie kiedy nakierujesz obok przeciwnika, to ci celownik na niego najedzie. Po prostu taka pomoc. Jeżeli chodzi o krzywe celowania, i tutaj mamy sporo tego i tak naprawdę te krzywe celowania nic wam nie powiedzą, bo to tutaj nawet nie jest wyjaśnione, jak to działa, jak tak dalej. To po prostu jest kwestia krzywej celowania, która jest przypisana do danego Battlefielda. Więc jeżeli jesteś przyzwyczajony do danego Battlefielda, możesz sobie to tam ustawić. Ja nie grałem w żadnego BF-a, nic mi nie mówią te krzywe celowania, ja sobie po prostu je potestowałem i najlepiej mi się gra na standardowym. No, jakby nie jestem w stanie wam powiedzieć, że to jest najlepsze, bo jeżeli wy graliście w BFA 5 cały czas, no to prawdopodobnie krzywa od BFA 5 będzie dla was najbardziej intuicyjna. Dla mnie gra się najlepiej tutaj, plus akceleracja celowania na 15. To jest mój złoty środek, mi to po prostu najbardziej pasuje. Jeżeli chodzi o resztę przycisków, no to tutaj wystarczy, że sobie zobaczycie i skopiujecie, co tutaj mam. A, czułość zbliżenia celowania na 75 u mnie. Nic nie zmieniałem przy różnych celownikach, jakby to jestem w stanie dostosować w czasie rzeczywistym, ale jeżeli wy preferujecie sobie pozmieniać, że na przykład dla was na celowniku razy 10 ta czułość jest zbyt duża, zmniejszę sobie ją i będzie ok. Kolejno tutaj mamy rzeczy, które wystarczy skopiować. No i tutaj szybkie spojrzenie, to jest ten flick, który możesz zrobić na padzie. Możemy przybindować przyciski do naszego pada, tylko że jeżeli nie masz łopatek albo nie masz skafa, tak jak ja, gdzie ja mam przyciski z boku pada, no to będzie ci bardzo trudno to zrobić, bo nie jesteś w stanie optymalnie po prostu przypisać wszystkie przyciski, bo coś tam zajmuje. A jeszcze jedna ważna rzecz. Ja mam skafa z nakładką na analoga od Control Freaka. Swoją drogą, jak tutaj widzicie, dostaniecie fajny rabat, jeżeli będziecie coś takiego chcieli. Natomiast ta nakładka pozwala mi być bardziej precyzyjnym, bo zwiększa dźwignię, tak? Więc jestem w stanie zrobić bardziej mikroruchy i wtedy jestem w stanie mieć większą kontrolę nad moim celownikiem, więc te nakładki się stały bardzo popularne u graczy na kontrolerach. A jeżeli chodzi o te szybkie spojrzenie, no to to wygląda w ten sposób.
Tak? I po prostu, nie wiem, biegnę w ten sposób i chcę skręcić sobie tu albo skręcić tu. Strzelam, ktoś tu mi wychodzi, więc od razu idzie tutaj. Można też trollować ludzi, czyli strzelać i robić coś takiego, wiesz, jakbym miał aimbota, tak? Ale nie jest to aż tak użyteczne, jakby zauważyłem, że będzie, jak myślałem, że będzie. Zwłaszcza, że te boczne przyciski są dosyć niewygodne, więc muszę, żeby nacisnąć te boczne przyciski, muszę ściągnąć moje palce ze spustów. Więc nie wiem, czy to na dłuższą metę będę używał. Może ewentualnie warto sobie na przykład przebindować przycisk, żeby się odwrócić o 180 stopni i uciekać od razu. To jest kwestia po prostu decyzji. Nie jest to aż tak użyteczne dla mnie na ten moment, jak myślałem, że będzie. Jeszcze jedna bardzo fajna, ważna rzecz, którą muszę wam pokazać, jest, moi drodzy, w dostępność, kolory, efekty kamery to są tak. Dajcie sobie wszystko na 0 i na 50, wywalcie to w piździe, te wszystkie rozmycia broni, te wszystkie rozmycia światła, to po prostu przeszkadza w ogólnej rozgrywce. Przejdźmy jeszcze na samym końcu do mapowania przycisków. To jest kwestia indywidualna. Ja wam tylko pokażę, jak mam przymapowane przyciski, żebyście mogli sobie sprawdzić. To jest dla mnie optymalne, ale nie uważam, że jest jakiś tam najlepszy sposób na przyciski, bo to jest bardzo indywidualne, co chcecie mieć. Więc ja wam to tylko szybko pokazałem. Przejdźmy teraz jeszcze na dostosowanie kontrolera, czyli martwe czułości, martwe strefy. To jest, moi drodzy, troszeczkę dziwnie zrobione w tej części. I jeżeli masz stick drift na padzie, to masz przesrane, bo te martwe strefy się bardzo dziwnie zachowują i przez to będziesz jeszcze bardziej czuł, że walczysz z tym padem i nie jesteś w stanie robić mikro ruchów tam, gdzie by chciał je zrobić, bo one wtedy działają jak kwadrat czy prostokąt, z tego co się dowiedziałem, a nie jak okrąg, tak? Więc im niższe martwe strefy, tym lepiej. To wszystko zależy od tego, na ile ci wasz ten kontroler pozwoli. U mnie to wygląda w ten sposób. Wcześniej miałem tutaj jakby, nie wiem, 100, ale jak zmieniłem na przykład, żeby sprint taktyczny wchodził na gałkę do przodu, to wchodzi tak mam zmniejszoną martwą strefę na tej lewej gałce, żeby szybciej mi wchodził w taktyczny sprint. Tutaj niestety jest to inaczej zbindowane, nie opłaca się mieć sprintu taktycznego na gałkę do przodu, bo wtedy automatycznie ci się wstaje, kiedy jesteś, jakby kiedy się czołgasz. Więc nie jesteś w stanie iść do przodu normalnie, bo ci od razu wstaje. Czołgać się do przodu w sensie. Więc jakby ta martwa strefa jest tutaj jakby na 100, na 90, to jest nieistotne w sumie. To jest najbardziej istotne, żeby było jak najmniejsze, moi drodzy, więc jakby jeżeli pad ci się rozregulował i nie jesteś w stanie mieć przynajmniej jeden tutaj albo dwa, no to w BF-ie będzie ci bardzo, bardzo ciężko. Więc to są najważniejsze rzeczy, które ja zauważyłem, jeżeli chodzi o BF-a. Oczywiście martwe strefy, czy tam czułości przy pojazdach i helikopterach i tak dalej, to się pojawi w innym filmie, bo jeszcze muszę to doprecyzować. Natomiast to, co wam pokazałem tu, jest najważniejsze. Będę wdzięczny za łapeczki w górę, komentarze mile widziane i widzimy się na BRC, bo to będzie faktycznie od wtorku 28 października. Po prostu lecimy z tematem. Trzymajcie się, do zobaczenia.